Witam Was, z tej strony Matkox Official, a w tym odcinku przedstawię Wam, jak wygląda szpitalne jedzenie. Jesteście na to gotowi? Nie, nie jesteście gotów, ale i tak Wam pokażę. Dum, du, dum, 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 du, dum, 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 du, dum, dum. Tak to wygląda. Zjedlibyście czy nie? No, ja tak słabo trochę. Mamy herbatkę niesłodzoną. Ja mam cukier. Tu, tu, o, tu mam cukier. Tak. Jemy to. Naprawdę bardzo zachęcająco to wygląda, mówię wam. To jest... Co my tutaj mamy w ogóle? Pokażcie mi to. A więc widzimy tu mamy miód. Znaczy oczywiście naszym głównym daniem jest ten oto cienkoziarnisty chlebek. Albo gruboziarnisty, nie wiem, jaki to jest. Dobra, nieważne. Mamy miód. Nie pachnie, no, jak miód w sumie. To jest chyba miód, nie wiem. Tu mamy chyba twaróg i masełko, które... Wyjaśnijcie mi, jakim cudem masło, te tyle masła ma starczyć na aż raz, dwa, trzy, cztery kanapki. Dobrze, że ja mam swoje masło. I mam swoje żarcie. Tu, tam mam jabłka, o, nie wiem, czy widzicie. Tu jabłka, tu cukier i tu ten wysoki budynek, Warsaw Tower. No dobrze, to co? Jemy. Smacznego.